Zarabiać na jailbreaku na Robloxie? Każdy nowy na pewno zadaje sobie to pytanie, a ja postaram się dzisiaj na nie odpowiedzieć. Najłatwiejszy zarobek jest tylko wtedy, kiedy jesteś na policji. O, patrzcie na to. Właśnie, właśnie aresztuję pierwszego. O, dostałem 2000 bounty, aresztuję drugiego, kolejne 2000 bounty. Właśnie zarobiłem sobie 7000. Dlaczego? Nie, tak około 6000, widzicie? Mam 200 tysięcy, dlatego że kupiłem sobie auto za 600 tysięcy, ponieważ one jeżdżą bardzo szybko. Najszybciej chyba jeżeli chodzi o te auta, na przykład w te Lamborghini i tak dalej. A, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, bo lecę po 150 subskrypcji. I jeżeli chcecie więcej takich poradników, to link, znaczy no, będę nagrywał takie odcineczki, więc zapraszam do oglądania. Jednym z lepszych zarobków jest tylko na policji, dlatego, że ciągle trzeba tylko łapać złodziei, a nie trzeba jeździć gdzieś po... Jakby policjanci też muszą jeździć po miastach, ale no policja jest najszybsza. Z zarobku oczywiście. Później, w późniejszym etapie odcinka pokażę wam bardzo dużo błędów. Nie, znaczy no nie bardzo dużo, bo ja znam tylko kilka. Dlatego zapraszam was bardzo serdecznie do obejrzenia tego, bo dzięki... O, właśnie odleciał w powietrze typ. Zaaresztowany, 3000 bounty, 3 koła dodatkowe. Dlaczego akurat na policji jest najłatwiejszy zarobek? Na policji po prostu trzeba tylko łapać osoby, więc nic innego nie trzeba robić oprócz łapania. A tak to te na złodziei trzeba gdzieś wszędzie, wszędzie latać, wszędzie, wszędzie. Gdzie się tylko da. A tak to widzicie. Robię pościg tylko za typem, który prawdopodobnie jest drogi, jeżeli chodzi o kaskę. On ma bardzo szybkie auto, bo to jest kiedyś z karnetu. Widzicie, ja troszeczkę jeszcze nie ogarniam po przerwie. Właśnie zarobiłem sobie drugie 500 koła. Ja tam nie jestem w stanie dolecieć. Drugi sposób najlepszego zarobku to jest karnet. Patrzcie, robicie sobie tutaj rewardsy macie, kontrakty. Na przykład ja już zrobiłem areszt 13 criminal. I ja to zrobiłem. Use road spikes to pop 3 tires. To jest, wydaje mi się, że to są te opony, nie znam się zbyt bardzo na angielskim, że trzeba 3 razy tą zębatką przebić opony. Na złodziejach też macie. Trzeba policjantom zadać 200 damage'u, rob the power plant i tak dalej. O, ten...
No po co ty mi tak chcesz sobie... O, to są oni. Są ci z początku. Zaaresztowany. Dobra. A więc tak, o, wróćmy do tego. Ja już mam poziom prawie 8, a zbieram na to autko. Dlaczego to jest też bardzo dobry sposób na zarabianie? Na serwerze jest coś takiego jak Trading Plaza. Trading Port inaczej się to nazywa, ale tak to Trading Plaza. Tam można wymienić się samochodami, ale jest jeden minus. Można się tam wymieniać tylko samochodami o takiej samej wartości, czyli na przykład ja dam auto za 600 koła, ktoś musi dać to samo, co jest warte 600 koła, tak. A jeżeli chodzi o ten karnet, to są auta, które można tylko raz zdobyć. Inaczej nie da się ich kupić i tak dalej. Ale również, jeżeli bardzo dużo graczy grało już w jailbreaka i ma połowę takich rzeczy, no to nie trzeba, wiesz. Za to można już tylko pieniądze zdobyć. Kolejny błąd. Proszę bardzo. I minimalizacja gry. Tylko tutaj koleś podleciał, a my tu złodzieja mamy, więc pewnie nas zabiją. Patrzcie, patrzcie, tu trzeba zrobić tak, o. Teraz ja robię coś takiego. Nie wiem, czy to teraz zadziałało, bo nie próbowałem tego jeszcze. Ale minimalizacja gry i safe nam się otwiera. Czy ja zginąłem? Tak, zginąłem właśnie. Chyba. Tak, zginąłem. I teraz muszę szybko, błąd serwera jest taki, że muszę się odrodzić tutaj chociaż. Jak najszybciej muszę tam wrócić, no. Bo tam jest taki bardzo dobry zarobek. Stamtąd jest tak bardzo dużo po prostu. Tak można powiedzieć nawet 3K. 3 koła to jest trochę dużo. Można sobie kupić za to dobre rzeczy do... Różne, różne rzeczy można skupić. Można skupić shotguna już, jeżeli ktoś jest nowy. O, <laughs> znowu oni. Zrobię im na złość. Jak oni mają karty. Dziękuję bardzo. Ten też prawdopodobnie. 250 bounty, zabił policjanta. Dobra. Jak łatwo zarabiać na Roblox na jailbreak? Po pierwsze, trzeba wybrać tryb policjant. Po drugie, trzeba łapać złodziei, ale wszystko w tym odcinku wam pokażę. I teraz tak o, tryb policjant. I dlaczego tryb policjant? Tylko dlatego, że policjant ma mniej do roboty i więcej zdobywa niż normalny złodziej.
Dlatego, że na przykład jest coś takiego na tym jailbreaku jak bounty. Bounty to jest nagroda na przykład za obrabowanie banku lub coś takiego, bo na przykład jak złodziej obrabuje bank, to wtedy dostaje troszeczkę bounty i dla policjanta to jest jako dodatkowy koszt złapania typa. Na przykład pokażę, jeżeli ten chłop tutaj ma lepsze auto ode mnie, to nie pokażę. Dobra, on ma to sam, na tym samym poziomie co ja. O, dobra, bo on ma to, a ja mam takie roadsterka. On ma też silnik podobny do mojego. Wysunąłem go. Nie, nie wysunąłem. Co jest? On mi ucieknie na farcie. Widzę, gdzieś skręcił chyba. Ta, skręcił gdzieś. Dobra. Pokażę wam na przykład na przykładowym typie, który zacznie się strzelać, czy coś. O, chyba się, nie zaczęła się to strzelanina niestety. Dobrze. A więc tak, opłaca się też robić karnet za pieniądze, ponieważ są to darmowe pieniądze. Jeżeli ktoś gra ciągle w tą grę i ma na przykład te rzeczy, ale nie ma karnetu, dostaje pieniądze za powtórkę takiej. I tu na przykład spełniłem właśnie to. Ja spełniłem ten reward plus 20 tysięcy gotówki, rocket fuel i ja zbieram teraz na ten pojazd. Pojazd jest tylko raz, raz do odebrania. Jest tylko raz do odebrania. Nie można go kupić ani nic, bo dlatego to jest przedmiot limitowany. A więc dlaczego warto na niego zarabiać? Można za to zgarnąć bardzo dobrą cenę. Nie oszukujmy się, ale... O, wysunąłem kierowcę. On nie ma bounty. Dobra, 400 areszt, ponieważ pomogę tamtemu. Oni mają... O, to jest na przykład limitowane auto. O, tu jest dziewczyna. Dobra, złapana. Bounty polega na tym, że na przykład jeżeli ktoś... Jeżeli chodzi o bounty, to bounty to jest coś takiego, że na przykład jak ktoś okradnie bank, to są dodatkowe pieniądze za okradzenie, czyli coś takiego jak na przykład areszt, czyli na przykład, nie wiem jak to ująć w tym momencie, czyli po prostu nagroda za złapanie więźnia, złoczyńcy, rabusia i tak dalej.
Opłaca się kupywać auta dopiero od 600 tysięcy. Dlaczego? Silnikiem piątką jedzie to 200 km na godzinę. Bez silnika piątki jedzie to 130 na godzinę, ale poza tym opłaca się wszystko upgrade'ować. Auto akurat nie jest moje, tylko z jakiegoś typa. I teraz postaram się szybko poszukać jakiegoś takiego sejfiku małego, jakiegoś dropu, żebym mógł pokazać, co zrobić, jak się ma takie coś. Na początku muszę przejechać tutaj, bo tam nie było na plaży, a tu może być. Są takie małe szanse na to. Znajdujemy, znajdujemy. Nie widzę tutaj nic, nic tutaj nie spadło. To z airdropu. Airdropu znaczy się. No nic. Jeżeli chodzi o taktykę na airdropa, ty, to jest Bugatti? Tak, niestety. To robimy takie coś. Stoimy przy airdropie. Stoimy tak. I przytrzymujemy E i jednocześnie przytrzymujemy tutaj zminimalizowaną grę. Potem jak tak robimy, to gra ciągle jest i ten sejfik po prostu się ciągle otwiera. Dopiero po 30 sekundach trzeba tak zrobić, żeby cały sejfik się otworzył. Więc z tego jest bardzo duży zarobas. Raz na kilka może minut, no tak raz na 15 minut, bo są dwa. O, widzicie, zrzut właśnie spada, ja na niego lecę, żeby wam to zademonstrować. O, to jest airdrop, proszę bardzo. I teraz robimy coś takiego. E i zminimalizowanie ekranu. Ja sobie przytrzymuję ciągle, żeby pokazać. Tutaj ciągle gra nam płynnie chodzi. Po prostu się zatrzymał, bo to jest taki błąd i widzicie, o. Tutaj się już nam sejfik prawie zrobił. Więc jak pomogłem, to zasubskrybujcie tak kanał, bo... O Boże. Nie. Jak ktoś teraz to podjedzie. Dobra, airdrop jest mój. To jest najtańszy airdrop, jest ich dwa. Najtańszy jest tylko dlatego, że jak to się mówi, że to jest po prostu więcej respione i... Dobra, udało się. O, widzicie? O, plus 4000 za darmo. Plus jeszcze tam, no, około 6000, bo jeszcze ta gotówka. O, jeszcze jedna gotóweczka tu jest.
Po 750, łatwa kaska. Z tego i właśnie zarobiłem darmowe 10 tysięcy łącznie. Jak pomogłem, to możecie zasubskrybować kanał, dać suba z dzwonkiem, lajka w górę i komentarz ze swoim niczkiem. Tak po prostu, żeby mnie olśniło, jakie tam możecie mieć pojazdy i tak dalej. Ja życzę miłych ferii, jeżeli ktoś ma. Do widzenia.